Siemaneczko, z tej strony F G J, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam pięć epickich skinów za grosze. Tak więc tu macie listę pięciu ostatnich subów. Jeżeli chcecie się znaleźć na tej liście, to oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału oraz zostawcie łapkę w górę. A więc już bez zbędnego przedłużania zaczynam odcinek i lecimy z pierwszym skinem.
That is how I feel.
A więc dzisiejszy odcinek zaczynamy od skinu Rdzeń Mocy do M P siedem. Jego cena to tylko jedna złotówka.
And I know they're just fragments of a world where your absence all I get to see.
Kolejnym skinem jest Agent do M P pięć. Po testach w boju jego cena to tym razem dwa złote.
Where you and I are still meant to be. 'Cause I'm
Trzecim skinem w dzisiejszym odcinku jest Desert Eagle Dyrektywa i znamy go dobrze z odcinka pięciu tanich, ale ładnych skinów do Deagla. Jego cena to tylko pięć złotych, a stan to lekko używany. Przedostatnim skinem w dzisiejszym odcinku jest Scar dwadzieścia Krwawy Sport po testach w boju, a jego cena to tylko siedem złotych.
the crack of dawn.
A więc najbardziej epickim skinem w dzisiejszym o-, odcinku, ale i najdroższym, chociaż nie kosztuje dużo, bo tylko osiemnaście złotych, jest P dwieście pięćdziesiąt Daj Pyska po testach w boju.
In my head, in my
A więc dziękuję wam za oglądanie, myślę, że spodobał wam się ten odcinek. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz suba, a ja już żegnam się z wami. Mówił dla was F G J, na razie.
And I know they're just fragments of a world where your absence all I get to see. Take me back to the planet, the planet where you.